Panie trenerze, co się dzieje? Który to mecz z kolei wygrany?
Który wygrany. No, mamy wspaniałą wiosnę po tym okresie przygotowawczym, gdzie wyglądaliśmy różnie, przepracowaliśmy, widać teraz, myślę, duże efekty, ale też pełną mobilizację zawodników, którzy w każdym meczu po prostu zostawiają y, wielkie serce i ja jestem naprawdę dumny z tych zawodników, y, z tego, jak się prezentują w każdym meczu, walczą, stanowią wspaniałą drużynę pod kątem takim wolicjonalnym, pod tym, co się dzieje przed meczem, w, w trakcie tygodnia, po meczu, jaka następuje radość. No dzisiaj punkty też wyszarpane, myślę, ale zagraliśmy bardzo dobrze i w defensywie i, i o tą jedną bramkę dzisiaj byliśmy lepsi. I przypominam, że pokonaliśmy drużynę nieprzypadkową, bo drużynę, która jako jedyna bodajże na Dolnym Śląsku w, na tym etapie rozgrywek po dziewiętnastu spotkaniach nie poniosła żadnej porażki. Tak więc dla nas to jest wielki sukces i my przed meczem też sobie mówiliśmy, że traktujemy to jako dla siebie święto, że wypracowaliśmy, że teraz możemy się spotkać z taką drużyną. Wiedzieliśmy, że Apis może być lekko zmęczony, bo też grał w tygodniu finał Pucharu Polski z Karkonoszami, gdzie powalczył i przegrał tylko dwa jeden. My wygrywamy jeden zero, tak więc Naprawdę jesteśmy szczęśliwi, bo zagraliśmy dobre spotkanie. Wszyscy włożyli sto procent po prostu siebie, aż ja z ławki jak oglądałem, byłem naprawdę dumny z zawodników.
Muszę powiedzieć, że bramkarz dał siebie też wszystko.
Tak, trzeba powiedzieć, że dzisiaj tak w takich meczach no, decydują detale i, i tutaj Adrian, y, nasz etatowy bramkarz, pomógł nam, no, nawet przyśpiewki na jego y, cześć w szatni i pomógł bardzo drużynie, ale tak jak mówię, ja nie chcę nikogo wyróżnić, bo wszyscy zawodnicy dzisiaj spisali się po prostu na, na złoty medal. Każdy czy y, wchodzili, każdy dawał z siebie y, jak najwięcej i myślę, że to jest nasz taki nasz duży sukces, że wypracowaliśmy coś takiego w Jeżowie, że każdy po prostu chce, każdy daje z siebie sto procent. My tak naprawdę nie różnimy się od innych klubów niczym, a widać, że w tabeli jednak ci zawodnicy dają sobie świetnie rady, czyli naprawdę wypracowaliśmy gdzieś bez jakichś wielkich transferów, tylko swoimi chłopakami, bez nakładów finansowych, bez pieniędzy. To jest olbrzymi sukces nasz.
Gdzie następny wyjazd?
Następny wyjazd w najbliższą niedzielę, akurat w niedzielę gramy z drużyną Gryfa Gryfów Śląski. I pracujemy dalej, my naprawdę podchodzimy do tego spokojnie, z wielką pokorą. W każdym meczu musimy wybiegać, żeby te punkty zdobyć. To nie jest tak, że wygrywamy po trzy cztery zero, tylko w każdym meczu trzeba po prostu te punkty wyszarpać. Ale taką mamy mentalność tutaj jeżowską Lotnika, że po prostu walczymy, pracujemy do końca, co by się nie działo. Tak rozmawiamy sobie w szatni, że te nastawienie, ta wola walki i zespołowa praca jest po prostu priorytetem do tego, żeby zdobywać punkty.
Życzę wam dalszej dobrej gry.
Dziękujemy bardzo i pozdrawiamy wszystkich kibiców.